Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. Dzisiaj będzie filmik na temat masternode i czy warto w nie inwestować. Mogę wam tutaj na przykład pokazać teraz, że mm, e, mamy tutaj masternode Sinovate'a akurat postawioną. No i popatrzcie, e, jeżeli ktoś by chciał przykładowo pasywnie sobie zarabiać, no to jak najbardziej myślę, że masternode to jest idealny przykład, ponieważ tak jak widzicie są średnio co dzień, co dwa naliczenia. No i wpada sobie regularnie tutaj pięćset sześćdziesiąt Sinovate'ów. Bardzo fajnie to wpada. Jest to regularne, także cały czas nagrody tak naprawdę są, popatrzcie. Widać tutaj, że już od piątego tak naprawdę lutego z dnia na dzień to sobie cały czas wpada. Teraz z tego co widzę nie było nagrody, ponieważ muszę znowu opłacić, bo widzicie miesiąc minął, a założyłem sobie na miesięczną opłatę, także minął miesiąc, muszę teraz to jeszcze raz opłacić. Ale słuchajcie, bardzo fajna masternoda. Liczymy, że projekt tutaj wystrzeli i to jest bardzo prawdopodobne, słuchajcie. Koszt tej masternody to jest sto tysięcy Sinovate'ów. No i plus jakieś tam opłaty za, za hosting, za odpalenie masternody. No i słuchajcie, finalnie yy, mamy teraz tutaj no prawie dwadzieścia tysięcy sinów, także tak naprawdę jedna piąta kolejnej masternody już. No i zbieramy sobie właśnie na kolejną i będziemy sobie ją stawiać, jeżeli tylko zbieramy. Może nawet dokupimy troszeczkę tego sina. Słuchajcie, jest to bardzo prosta sprawa. Tutaj sobie zakładacie konto oczywiście, logujecie się, no i wybieracie sobie, którą masternodę chcecie, prawda? No i teraz tak naprawdę nie jest to tutaj nic trudnego. Wybieracie sobie tutaj, że jeżeli chcecie utworzyć nową, to klikacie, że nowa. Ja sobie w tym momencie muszę niestety ponownie tutaj opłacić. Muszę sobie, muszę sobie tutaj opłacić właśnie hosting masternody i widzicie, właśnie teraz to się płaci. Właśnie teraz to się opłaca, powinno już mi pobrać. No i jak widzicie, pobrało mi dwa i pół tysiąca Sinovate'ów za opłatę masternode. Ostatnio mi pobrało podobnie, bardzo podobnie pobrało. Także jak widzicie, no tak naprawdę to jest pięć, pięć dni wystarczy, żeby to się zwróciło. No a te pozostałe to już jest po prostu czysty zysk, prawda? Teraz znowu minie pięć dni i, i, i ten koszt opłaty ponownie mi się zwróci. No i to sobie będzie dalej fajnie śmigać. Teraz tutaj czekam już tylko na teraz, aż się to wszystko zatwierdzi. Naprawdę prosta sprawa, wszystko tutaj opłacacie sobie w Synovate, nie musicie mieć żadnego bitcoina, ani tym podobnych. No i słuchajcie, bardzo mm, fajnie, ponieważ tutaj jak widzicie jest pokazane trzysta pięćdziesiąt Sinovate'ów, ale tak naprawdę to mm, tu jest troszeczkę mniej niż, niż nam daje. Chociaż to może wyjść na to samo praktycznie, bo, bo tam daje średnio co dzień i jakieś osiem godzin. No to tak, no to powiedzmy, że na to samo wyjdzie, bo to będzie pięćset, jeżeli daje e, tam nagrody, tak?
No i słuchajcie, cała masternoda kosztuje tak naprawdę sto dziewięćdziesiąt dolarów. Dziennie dostajemy ponad pół. Także naprawdę, no dolar będzie około, jeżeli tam już to sobie podliczymy po tych wypłatach. Czyli tutaj dolar, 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 dolar i tak dalej, i tak dalej. Mm, bardzo fajnie to wpada. I jak widać, zwrot jest po dwustu osiemdziesięciu trzech dniach. Mm, są też oczywiście inne masternody, na przykład jest masternode Medium. Mm, ona wtedy daje aż pełne trzy dolary dziennie, ale trzeba mieć pięć razy więcej tych Sinovate'ów. E, także ja myślę, e, osobiście, że naprawdę warto sobie takie coś zakupić i trzymać ją, mieć. Nie jest naprawdę nic trudnego, tak jak wam przed chwilką pokazałem. E, kupić sobie jedną masternodę tanią, drugą tanią, trzecią tanią, no i po prostu czekać, aż ona sobie, e, za jakiś czas bardzo fajnie urośnie. Także to na tyle, krótki filmik, mam nadzieję, że fajna informacja, także dzięki, trzymajcie się, cześć.